Płynie woda na niej kłoda, a na niej piórecko, a na niebie Adaś mały śledzi pod słonecko. Płynie woda na niej kłoda, a na niej piórecko, a na niebie Adaś mały śledzi pod słonecko.
Adam chce powalczyć. Widać było dzisiaj i na treningu, i wcześniej, kiedy się rozgrzewał, że jest niewiarygodnie zmotywowany.
Zanucił raz wiatr piosenkę spod Tatr, tętniącą pulsem gór.
Dobra pozycja dojazdowa w górę i teraz lot, ma dobry tor, powinno być bardzo daleko!
Niezłomną i dumną jak wieworc ciemny w ramionach białych chmur. Ktokolwiek ją znał, ze sobą wnet brał, gdy z oczu znikał cel. Bo łatwiej z piosenką gorącą jak ta zwycięstwa przejąć ster.
Zwycięstwo jest przecież dla ludzi, zwycięstwo też tobie się tli.
Małysz w powietrzu, czy będzie daleko? Jest daleko, kapitalnie!
Wystarczy, że w siebie uwierzysz, a przyjdą twoje wielkie dni.
W takich warunkach.
Zwycięstwo jest przecież dla ludzi, zwycięstwo też tobie się tli. Wystarczy, że w siebie uwierzysz, a przyjdą twoje wielkie dni.
Górale są twardzi jak twarda jest grań, od dziecka wiedzą, że by spojrzeć ze szczytu i świat mieć u stóp, wystarczy tylko chcieć.
Dobrze, ciągnij, ciągnij, bardzo dobrze, znakomity skok Adama Małysza. Przekonany.
Wygranym jest każdy, kto walczy fair play, apetyt wzmaga czas. Zwycięstwo rzecz ludzka, więc czemu by dziś nie miało spotkać nas?
Leci ta kamera i leci Adam. Piękny skok!
Zwycięstwo jest przecież dla ludzi, zwycięstwo też w tobie się tli.
Po złoto, po medal dla nas, dla wszystkich!
Wystarczy, że w siebie uwierzysz, a przyjdą twoje wielkie dni.
Pięknie!
Zwycięstwo jest przecież dla ludzi, zwycięstwo też w tobie się tli. Wystarczy, że w siebie uwierzysz, a przyjdą twoje wielkie dni.
zero sześć punktów! Dwudziesta pierwsza wiktoria Adama Małysza!
Adaś mały śledzi pod słonecko. Płynie woda na niej kłoda, a na niej piórecko, a na niebie Adaś mały śledzi pod słonecko.
Zwycięstwo jest przecież dla ludzi, zwycięstwo też w tobie się tli. Wystarczy, że w siebie uwierzysz, a przyjdą twoje wielkie dni.
Dobrze, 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 bardzo dobrze! Fantastycznie! Wręcz fantastycznie on przeskoczył skocznię
Zwycięstwo jest przecież dla ludzi, zwycięstwo też w tobie się tli. Wystarczy, że w siebie uwierzysz, a przyjdą twoje wielkie dni. Zwycięstwo jest przecież dla ludzi, zwycięstwo też w tobie się tli. Wystarczy, że w siebie uwierzysz, a przyjdą twoje wielkie dni. Zwycięstwo jest przecież dla ludzi, zwycięstwo też w tobie się tli.
Daleko, bardzo daleko dolecieć.
Wystarczy, że w siebie uwierzysz, a przyjdą twoje
Czy doleci, doleci? Przeskoczył wszystkich!
wielkie dni. Zwycięstwo jest przecież dla ludzi, zwycięstwo też w tobie się tli. Wystarczy, że w siebie uwierzysz, a przyjdą twoje wielkie dni. Zwycięstwo jest przecież dla ludzi, zwycięstwo też w tobie się tli. Wystarczy, że w siebie uwierzysz, a przyjdą twoje wielkie